I już wykrył pasmo KA. Jesteśmy na wysokiej górce. Już przejechaliśmy około 300 metrów od pierwszego sygnału. No, jest to bardzo dobrze zakamuflowany słup po prawej stronie. Sygnał narasta, jak słyszymy. Już przejechaliśmy 400 metrów. 500 metrów. Prędkość najazdu 50 na godzinę. Jak słyszymy, sygnał jeszcze bardziej narasta, coraz bardziej. 600 metrów. No już powinniśmy widzieć po prawej stronie słup. 700 metrów. Wykrył go 700 metrów. Pasmo KA oczywiście.